No tak. Miało mi się to dzisiaj śnić. Tylko na czym to sprawdzić? No i jak? Śniło ci się coś? Tak, tak, śniło. Śniło mi się, że... że ja ćwiczyłam tam, byłam w tej krainie. No i... No i... No i nauczyłam się pewnych zaklęć, ale nie za bardzo wiem, na czym to sprawdzić. Chodź, wytłumaczę ci. O? Kto tak dzwoni? Halo? O, cześć. Ale cóż, sorki, nie mogę dzisiaj. Okej. Dobra, namówiłeś mnie. O której godzinie? E, zapytam się taty, poczekaj. Tato! Tak? Mogę iść o szesnastej trzydzieści... Mogę iść za chwilę... Za... Za ile? Za, za dwie godziny z koleżankami i z chłopakiem na spacer? Tak, pewnie. Tak, mogę. Okej, to przyjdź za dwie godziny. To na razie. Nie siadasz? Nie, dziękuję. A więc? Może ten obiekt. Mm? No dobrze. Versita Massina. Ło! Tato, ja na serio to podnoszę! No tak, skarbie, podnosisz to. O! A! A! Tak więc musimy chyba jeszcze trochę poćwiczyć spadanie. Aha. Okej, a może teraz coś trudniejszego? To znaczy? Latanie? Nie, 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 nie. Nie zapamiętałam trochę tego... tego... no, zaklęcia. Nie martw się, mogę ci przypomnieć.
Aha, dobra. The Various Fly. O, tato, ja naprawdę latam. A, ale jak się spuszczać w dół? A, a. A, co w tym takiego śmiesznego? Tato! Jutro poćwiczymy trochę więcej. No, a teraz idź się pomaluj i ubierz. Tylko szykuj się na ten spacer. No jasne, tato. Dzięki. Ekstra. No to jestem już gotowa. Że na nich trochę poczekam. Normalnie w samą porę. Hej. Hejka. To idziesz? Tak, tak, pewnie idę. Tylko poczekajcie. Tato, ja już idę. Dobrze, kochanie. Okej, chodźcie już. Jak każesz, panie. Masz ich śledzić. Jak wrócisz, masz mi wszystko opowiedzieć. Jasne. I przygotuj pułapki. Jasne, panie. Robi się. Okej, to gdzie najpierw? Mm, nie wiem. Może tam. Okej, to chodźmy. Ale tutaj pięknie, nieprawdaż? Oj, prawda. Nad takim jeziorem jest po prostu genialnie. Tak, ptaki śpiewają, a my na pięknym dworze. Dobrze, że wyszliśmy na dwór. Mhm. Ach. Hej, zobaczcie, to jest jakby lodowisko. Nie radzę tam chodzić. Wiesz, co nas uczyli? No. Ech, za niedługo ferie. Tak. Hmm.
Ach, ale tutaj pięknie, nieprawdaż? Oj, prawda, prawda. Takie ładne, ładne takie jezioro, zamarznięte. Ach, ciekawe jak tutaj będzie w wiosnę. W wiosnę może jeszcze piękniej. Oj, na pewno, na pewno. Jeziorko. Kaskada też będzie. Tak, ten ładny wodospad. Ach, jak to miło będzie oglądnąć. Ten miły, ładny wodospad. Mhm. Ach. Auć. Ach. Hej, może i warto się pokąpać. No. Tylko że tutaj nie ma wody. No, ale chodziło mi raczej poślizgać. No dobra. Jak już tak uważacie. Tak, świetnie by było się tutaj tak poślizgać. To kto wskakuje? To może najpierw ja. Woohoo! Ale ekstra! Chodźcie, nie bójcie się. Woohoo! Wow. E, ja może na końcu. Wow, ale ekstra! Woohoo, Brooklyn, nie krępuj się. Tutaj jest świetnie! Woo! Woohoo! Woohoo! Whee! Eh, eh. O, tutaj są. Świetnie. Wreszcie mogę ich złapać. Czy pułapka już gotowa? Tak, gotowa. Zaraz powinien się złapać. Tylko niech lód się przesunie. Oj, proszę. No chodź, nie bój się, nie krępuj się. Nie krępuję się, tylko... No po prostu nie chcę. Nie bój się, no chodź. Um, może za chwilkę. Jak już ty wolisz. Uuu. Co to było? Nie wiem. Też to słyszałem. Jakby lód się przesuwał. O? O Boże! Zobaczcie tylko na to! Ho? Mój plan wypalił. Uciekajcie! Szybko! A! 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 Pomocy, coś nas ściąga! A!
Nie, nie, zaczekajcie, już wystartuję! Nie, Brooklyn, nie! Ach, coś mnie tutaj ciągnie, nie mogę się do was dostać! Ach. Ha? Jak to? Nie ma ich? Witaj, siostrzyczko. A? Nancy? Tak, to ja. Ale co ty tu?